Siema wszystkim, z tej strony HighTower i jak zwykle słyszymy się w kolejnym materiale. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, seria, której jakiś czas nie było, czyli jak gracze latają, bitwa od Red Rocksa, który podrzucił mi materiał ze Spitfire'a Mark dziewięć izraelskiego. Akurat fajnie, ponieważ o tym Spicie był niedawno poradnik i było niedawno latanie na żywo. Muszę wam powiedzieć, że bardzo serdecznie chcę wam podziękować za to, że się pojawili nowi widze, widzowie, przepraszam. Bardzo serdecznie chcę podziękować moim stałym widzom i przypomnieć jedną bardzo ważną e, zasadę. Oczywiście jeszcze, zanim to powiem, też bardzo serdecznie dziękuję osobom, które się już pojawiły jako wspierający kanał. E, Także dzięki, dzięki, jeszcze raz dzięki e, wielkie za ogromną motywację. E, Posłuchajcie, seria Jak gracze latają jest to seria, w której też będą się pojawiały randomy, które będę łapał, łowił e, z bitew i to czasami nawet całkiem przypadkowo i odcinek będzie trwał minutę, po prostu zobaczymy, co ktoś odwalił. Natomiast pamiętajcie, to nie ma pod żadnym pozorem, pod jakimkolwiek pozorem na celu jakiegokolwiek hejtu. Te materiały mają edukować, te, te materiały mają pokazywać i tutaj nie chodzi o to, żebyśmy się z kogoś mogli nabijać, ponieważ oglądacie moje live'y, ja też popełniam błędy i niejednokrotnie na live'ie się po prostu wywalam i jak to ostatnio żeśmy się śmiali, ląduję w kukurydzy, tak, więc słuchajcie, nie myli się ten, kto nic nie robi i w War Thunderze nie jest zestrzelony ten, kto po prostu nie lata i tak można to po prostu podsumować. Oczywiście, jeżeli ktoś notorycznie robi jakieś proste błędy, no to jest inna kwestia, ale myślę, że jakiś tak zwany mindfuck się każdemu może trafić i ktoś może zrobić coś dziwnego. Bitwa Red Rocka mi się bardzo podoba. Zobaczycie przede wszystkim kunszt cierpliwości. Porównam to do swoich lotów i tych, które były w poradniku i do treści poradnika i zobaczycie, dlaczego Red Rockowi udało się tutaj ubić, z tego co kojarzę, siedem fragów, więc bardzo, bardzo dobry wynik i oczywiście Red Rocks bardzo serdecznie Ci gratuluję. I oczywiście dziękuję Ci za wspólne latanie dotychczasowo. Posłuchajcie, mamy Spita Mark dziewięć, jesteśmy na pięć trzysta, czyli jesteśmy na tym pułapie, gdzie, tak jak rozmawialiśmy w poradniku Spitfire, no nie będzie już mistrzem, że tak powiem, lotnictwa. B osiemnaście już tutaj ma swojego, że tak powiem, oprawcę. Przez chwilę Red Rock próbował się podstalować pod nią, próbował coś ustrzelić, ale widzicie, mamy tutaj P sześćdziesiąt jeden i P sześćdziesiąt jeden na pełnym gazie, myślę tutaj jak trójka, który, który mógłby ewentualnie coś tam kombinować, odpuści sobie. No i tutaj Red Rock ma pierwszego wroga. Jakie najcenniejsze wskazówki można wyciągnąć, to Wam będę mówił osobiście za chwilę przy tym, co, co zrobią wrogowie. Możecie mieć za chwilę wrażenie, że Ta bitwa się tak udała, było tyle fragów, bo Red Rocks miał farta, że jakby oni latali pod niego. Nie, nie myślcie tak, naprawdę, bo to, że Red Rock sobie wypracował, tutaj bardzo mądrze, P sześćdziesiąt jeden C wychodzi na Hedona, ucieczka od Hedona, tak, bardzo ładne odejście i zawijamy się z powrotem. I nie wiem, czy w tym momencie to schowanie skrzydeł Red Rock y, nie zrobił tylko i wyłącznie dlatego, że to był przypadek, czy to było celowe, ponieważ P sześćdziesiąt jeden zaczęła strzelać ze strzelca. Jeżeli tak, to bardzo ładnie chowamy skrzydełka, chowamy obrys samolotu, żeby nas było jak najmniej. Pierwsze strzały niecelne, natomiast już się wstrzelił, no i pierwsza pochodnia leci do gleby. I wracając do tematu jeszcze, posłuchajcie bardzo uważnie. To nie jest tak, że za chwilę pozostałe fragi będą łatwe, będą wystawione i tak dalej. To jest po prostu cierpliwość, to jest cierpliwość. Red Rock zestrzelił P sześćdziesiąt jeden, dużo się pod nim dzieje, a on sobie spokojnie dopatrzył następnego wroga P czterdzieści siedem i idzie P czterdzieści siedem, zobaczcie, na dużej prędkości, wychodzi na Hedona do góry i w tym momencie Red Rock unika Hedona i przewija się bardzo ładnie przez skrzydełko, tak jest, zewnętrznym skrzydłem, bardzo ładnie do przeciwnika. I zobaczcie, co zrobił tutaj P czterdzieści siedem. P czterdzieści siedem wszedł, może nie w dogfight, ale wykonał poziomy zakręt, czyli sprzedał swoją energię tylko i wyłącznie po to, żeby zakręcić, wejść pod Red Rocka i tak naprawdę wystawił się. Taki manewr nie ma kompletnie sensu. Po pierwsze, wychodził na Hedona z dołu, czyli y, robimy sacrifice naszej energii tylko po to, żeby wystrzelić i spróbować na, y, że tak powiem, y, jedną kiwkę na Hedona załatwić y, Spitfire'a. I w tym momencie oczywiście zachęcam Was, żebyście w komentarzach napisali, co Wy byście zrobili w takiej sytuacji. Czasami komentujecie bardzo em, intensywnie filmy, więc zapraszam Was do tego serdecznie. E, w tym momencie nie dość, że utracił energię, sprzedał ją na odzyskanie, na zrobienie wysokości, a raczej na wyjście do Hedona, to następnie wszedł w zakręt poziomy horyzontalny, którym również sprzedał resztę energii. W P czterdzieści siedem y, w kręceniu się ze Spitfire'em chyba Wam już nie muszę tłumaczyć, jakie ma szanse. W związku z powyższym absolutnie niezrozumiała e, sytuacja. Za chwilkę będzie trochę czasu, więc powiem Wam, co ja bym zrobił, a my w tym momencie z Red Rockiem przechodzimy tutaj do lotu na dół. I Red Rock dołącza do kotła. I to, że on został chwilę dłużej, e, akurat w tej bitwie, zobaczcie, zaowocuje mu e, bardzo dużą ilością mm, łatwych fragów. Tutaj odejście i powiem szczerze, zrobiłbym dokładnie to samo, co nasz kolega. Też myślałem, że to P czterdzieści siedem idzie na Hedona, więc też bym zrobił unik, ale tu bardzo mądry unik, kontrolowany, e, obserwowany przeciwnik, czyli nie w ciemno na bok, tylko okazało się, że on w ogóle nie strzela, nie jest zainteresowany nami, więc spokojnie mogliśmy wyjść z kontrą i siąść na ogon i przestrzelić. I zobaczcie, kolejny P sześćdziesiąt trzy kompletnie odklejony od rzeczywistości, raczej leciał po prostu lotem rozpaczy w stronę lotniska i tylko i wyłącznie dlatego liczył prawdopodobnie na nietrafione strzały i na wygodną, że tak powiem, ucieczkę.
No i mamy tutaj, skończyły nam się dwudziestki, mamy tutaj strzały z siódemek, chyba duża zbieżność działek jest, nie wiem na ile, sześćset, siedemset metrów, e, tak mi się wydaje. No i tutaj, jak ja to mówię, z siódemek plucie groszkiem, bo tak naprawdę siódemki to siódemki, e, wiele osób o nich e, wiele mówi, ale, ale niestety ja nie lubię z nich strzelać, <laughs> pewnie wiecie dlaczego i pewnie czujecie dlaczego. No i to P e, przed chwilą, ten samolot przed chwilą, do którego strzelał Redrock, został zaliczony, mamy sześć fragów, e, prawdopodobnie albo popełnił jakiś błąd i się roztrzaskał przez jakiegoś stola, albo faktycznie te siódemeczki zrobiły na tyle szkód, że, że gość się po prostu zapakował w drzewo. I wracając do tego P czterdzieści siedem, posłuchajcie, gość wychodzi do góry, do Spitfire'a, wychodzi na Headona i teraz tak, co byście nie zrobili, jakiegokolwiek zakrętu byście nie zrobili, to Spitfire i tak jest nad wami, on może sobie bardzo szybko zebrać energię poprzez lot w dół, więc tutaj nie ma sensu kombinowanie. Ja bym osobiście przeszedł pod tym Spitfire'em, oczywiście spróbowałbym może wystrzelić na sekundę na Headona, gdybym nie trafił, wyrównałbym lot, zebrałbym energię, przyspieszyłbym i na wysokości pięciu kilometrów plus minus tam, gdzie byliśmy, ciągnął tego Spitfire'a do góry, a następnie dużymi orbitami po prostu męczył go energetycznie. Jeżeli bym nie mógł tego zrobić, bo Spitfire był się za mną dość dobrze trzymał, to po prostu bym zrobił większą separację, bo jesteście dużo szybszym samolotem na pułapie od Spitfire'a, dużo lepiej sobie radzicie na pułapie w P czterdzieści siedem od Spitfire'a, więc po prostu zrobiłbym separację, wyrównał się z nim poziomem wysokości i po prostu powtórzył atak na Headona. P czterdzieści siedem ma bardzo dobrą wytrzymałość, to jest naprawdę wielki samolot, w związku z powyższym oczywiście podejmujemy ryzyko, bo Spitfire ma dwudziestki, natomiast tam jest naprawdę czym pluć w P czterdzieści siedem, jeżeli chodzi o dwunastki. W związku z powyższym wyszedłbym ponownie na Headona i gdybym nie trafił, gdybym nie miał możliwości, to bym po prostu nazbierał tyle prędkości, ile by się dało, żeby zacząć próbować doić po prostu energetycznie Spitfire'a na tym pułapie. Gorzej by to było wykonać na takim pułapie, jak jesteśmy teraz, czyli dwa kilometry na pięciu w górę. P czterdzieści siedem mógłby całkiem inaczej to rozegrać, niż po prostu utracić energię na wyjście w górę, a następnie oddać ją zakrętem horyzontalnym, po prostu się sam wystawił. Pozostali wrogowie, których ubijał tutaj przed chwilą Redrock w tym kotle, czyli te sześć, czyli te pięć fragów załóżmy, czy tam cztery, które były przy ziemi. Pamiętajcie o tym, że pozostawanie na górze i ta cierpliwość, która się jemu opłaciła w tej bitwie, ma jakby zawsze dwie strony medalu. Są podwójne konsekwencje. Albo zanim zejdziemy na dół, zanim cokolwiek zorganizujemy do strzelania, to już nasz team wytłucze ich team, albo zejdziemy na dół i zostaniemy sam na pięciu, na czterech. O tyle, że w Spitfire'ze, jak nie ma za dużo energetycznych samolotów, można podejmować walki dogfightowe, jeżeli jest dużo wrogów, a możemy jakoś skorzystać jeszcze z przewagi wysokości. O tyle przy kilku dobrych energy fighterach niestety będą was dusić, męczyć, doić, dopychać, aż w końcu was po prostu zestrzelą. Spitfire nie jest samolotem, który naprzeciwko dwóm, trzem wrogom energetycznym nad wami jest w stanie się długo bronić, właśnie z uwagi na to, że po prostu was umęczą. J dwadzieścia jeden A idzie na Headona, bardzo ładne zejście z Headona i też bardzo ładne wyjście tutaj będzie. E, oczywiście J dwadzieścia jeden skon-, skoncentrował się na Jaku.
No i wyszedł tutaj do góry, bardzo ładne wyjście, teraz możemy zabierać prędkość, bo przez chwilę lecimy do dołu, tak, ostrzeliwanie, ostrzeliwanie, e, no i tyle. Tutaj już się nie ma co y, rozpuszczać nad tym J dwadzieścia jeden, co on mógł zrobić, bo on został sam na kilku przeciwników, nie miał przewagi wysokości y, i tak naprawdę poświęcił energię teraz na wyjście do góry, więc pozwolił sobie na dopadnięcie go, ale czy to on, co on by, co on by tutaj nie zrobił energetycznie, to tak naprawdę był w takim kotle, że byłoby mu ciężko. Musiałby mieć dużo większą przewagę energii, żeby nad Jakiem trójką i B F-em e, oraz tym Spitfire'em e, się tutaj rządzić. Tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, gratuluję Redrockowi i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!